Profil cząsteczki H dwa O, woda. Chemia teraz. Być może jest to najbardziej znany fakt w chemii.
In chemistry,
Wzór chemiczny wody to H dwa O.
water.
H dwa O nie wygląda na wiele więcej jak dwa małe atomy wodoru jako część H dwa O połączone z jednym większym atomem tlenu jako część tlenowa H dwa O.
two O, kind of like a cartoon
Coś jak rysunek misia z kreskówki i rzeczywiście woda jest trochę zabawna. Oto zabawne fakty.
water
Woda jest jedyną naturalną substancją na Ziemi występującą we wszystkich trzech powszechnie spotykanych stanach skupienia – ciekłym, stałym i gazowym lub parowym. Jest to również jedyna substancja, która ma mniejszą gęstość w stanie stałym niż ciekłym, a ponadto potrafi rozpuścić więcej substancji niż jakakolwiek inna ciecz.
It's also in liquid form. And water can dissolve more substances than any other liquid.
Skupmy się na H dwa O w postaci ciekłej.
H two O in liquid form.
To, co nadaje wodzie jej niezwykłe właściwości i zdolności, tkwi w zawartości i strukturze jej cząsteczek.
And it's all in the molecule's content and structure.
Nie chodzi tylko o to, z czego składa się każda cząsteczka H dwa O, ale o to, jak rozmieszczone są jej atomy, w jakiej konfiguracji kształtu i jak są ze sobą związane.
Not just what each molecule is made of, but how the atoms are positioned, in what configuration and shape, and how they are bound together.
W wodzie, żebyście to wiedzieli na później, atomy wodoru i tlenu są połączone wiązaniami kowalencyjnymi, czyli mają wspólne elektrony.
In water, no for later, H's and O's are held together by covalent bonds, by sharing electrons.
H dwa O jest pełniejszą cząsteczką.
H two O is a fuller molecule.
Tak jak nasza planeta ma bieguny północny i południowy po przeciwnych stronach, tak cząsteczka H dwa O ma dwa bieguny po przeciwnych stronach i tak jak magnes H dwa O ma jeden koniec dodatni, a drugi ujemny.
Same way our planet has north and south poles on opposite sides, the H two O molecule has two poles on opposite sides. And like a magnet, H two O has one positive end and one negative end.
Myśląc o misiu z kreskówki, po stronie podbródka atomu tlenowego znajduje się niewielki ujemny ładunek elektryczny.
Thinking of that cartoon teddy bear again, chin side of the oxygen atom has a slight negative electrical charge. The opposite side,
Strona przeciwna, strona z dwoma uszami wodoru, ma niewielki dodatni ładunek elektryczny.
has a slight positive electrical charge.
To może być druga najbardziej powszechnie znana część chemii.
This might just be the second most universally known bit of chemistry. Opposites attract.
Przeciwieństwa się przyciągają.
The positive hydrogen two O molecule is going to attract and be attracted to the negative oxygen sides of other nearby H two O molecules in all directions.
Dodatnia strona wodorowa każdej cząsteczki H dwa O będzie przyciągać i być przyciągana przez ujemne strony tlenowe innych pobliskich cząsteczek H dwa O we wszystkich kierunkach.
More and more of them closer until they're like people at a hot, crowded dance club, packed so close together they can hardly move, still turning and moving chaotically.
Coraz więcej z nich zbliża się do siebie, aż staną się jak ludzie w zatłoczonym, gorącym klubie tanecznym. Są tak blisko siebie, że prawie nie mogą się poruszać, ale nadal obracają się i poruszają się chaotycznie.
Molecules that stay close to each other are called cohesive.
Cząsteczki, które pozostają blisko siebie, nazywane są spójnymi, a woda jest bardzo spójna.
Water is highly cohesive. Billions, octillions of chaotically packed H two O molecules here into a single raindrop.
Septyliony cząstek H dwa O do tej pory chaotycznie poruszające się ciasno upakowane cząstki H dwa O łączą się, tworząc pojedynczą kroplę deszczu.
As all these water molecules
Cząsteczki wody są tak dobre w tym całym pozostawaniu w spójności i zlepianiu się, że tworzą również wiązania z powierzchniami i cząsteczkami innymi niż one same. Siła ta nazywa się adhezją. Wylej wodę ze szklanki, a jej wnętrze jest nadal mokre. Niektóre cząsteczki H dwa O przywierają lub przylegają do cząsteczek krzemionki w szklance. To właśnie spoistość i adhezja sprawiają, że woda jest uniwersalnym rozpuszczalnikiem. Jak to się dzieje? Weźmy sól, czyli chlorek sodu. Jony sodu oznaczone skrótem Na plus i jony chlorkowe oznaczone skrótem Cl minus znajdują się w krysztale. Gdy tylko kryształ soli znajdzie się w wodzie, jest rozpędzany przez tłum cząsteczek H dwa O, które rozbijają go, oddzielając jony sodu i chlorku, co jest rodzajem chemicznego dziel i rządź.
Chemical divide and conquer.
Ponieważ jony sodu mają ładunek dodatni, każdy z nich jest oblegany przez cząsteczki H dwa O, które nacierają na niego ze swoimi ujemnie naładowanymi stronami tlenowymi, całkowicie otaczając jony sodu, izolując je i unosząc w burzliwym morzu cząsteczek H dwa O.
The same thing happens in reverse.
To samo dzieje się odwrotnie z jonami chlorkowymi, które mają ładunek ujemny. Każdy z nich jest otaczany i izolowany przez cząsteczki H dwa O, które podążają za nim swoimi dodatnio naładowanymi stronami wodorowymi. Każdy kryształ soli zostaje rozbity na drobne kawałki, rozpuszczony przez wodę i w niej zawarty. O H dwa O i o tym, jak działa, aby utrzymać przy życiu każdą żywą istotę na naszej planecie, a może i innych planetach, można dowiedzieć się znacznie, znacznie więcej. Potraktuj więc ten film jako kroplę w wiadrze. Po więcej informacji zapraszamy na w w w kropka kas kropka net kropka p l łamane przez sklep łamane przez blog. Tłumaczenie i lektor Agnieszka Cel. Konsultacja merytoryczna Eugeniusz Winiecki.